Cześć, tu Ola Żelazo. Dziś opowiem Ci, jak schudnąć zdrowo i zachować formę na zawsze. To wcale nie jest takie trudne. Zobacz moje niezawodne sposoby, które możesz wprowadzić w życie od razu po obejrzeniu tego filmu. Nie trać dobrego samopoczucia i zawsze zachowaj do siebie dystans. Dokonuj tylko świadomych wyborów żywieniowych. Te przypadkowe nigdy nie są dobre. Codziennie dostarczaj organizmowi wszystkie grupy składników odżywczych, łącznie ze zdrowymi tłuszczami, takimi jak na przykład pyszne orzechy. Nawadniaj się, woda jest do tego najlepsza. Wypijaj co najmniej 8 szklanek wody dziennie. Natomiast szklanka świeżo wyciskanego soku to prawdziwa i najlepsza bomba witaminowa. Jedz zielone, do woli, nie ograniczaj się. Chrób warzywa, aż będą Ci się trząść uszy. Owoce zjadaj ze skórką. Oczywiście nie wszystkie, trudno zjeść banana ze skórką. Zapisuj wszystko, co jesz i pijesz i o której godzinie. To pozwoli skorygować ewentualne błędy, które popełniasz. Ruszaj się. Codziennie przez minimum 30 minut wykonuj trening, który sprawia Ci wielką przyjemność. Wybierz swoją ulubioną formę aktywności. Na moim kanale YouTube znajdziesz zestawy treningowe z zakresu pilatesu, jogi i fitnessu z akcesoriami albo ciężarem własnego ciała. Ćwiczenia wzmacniające, rozciągające, przynoszące ulgę kręgosłupowi, dla biegaczy, na lepszy sen, a także dla kobiet w ciąży i po urodzeniu dziecka. W zdrowym ciele zdrowy duch, a zdrowe ciało to sprawne ciało. Spróbuj kręcenia hula hop. To przyniesie ogrom radości. Nie bój się dołączyć do treningów ciężarków takich jak hantle czy ketle. One naprawdę Cię wzmocnią. Zobacz, ile ćwiczeń możesz zrobić z ich pomocą. Ćwiczenia z elastyczną gumą są wspaniałą alternatywą dla wzmocnienia treningu i fantastycznie go urozmaicają. Mam nadzieję, że spodobał Ci się mój dzisiejszy film, a porady, które usłyszałeś, włączysz do swojej codzienności. A może już ich przestrzegasz? Daj mi koniecznie znać. Życzę Ci pięknego, aktywnego i zdrowego dnia. Pozdrawiam serdecznie, Ola Żelazo.